Jak tam, chłopie? Wstałeś już? A gdzie jest Jarosz? Gdzie Jarosz pojechał? Dlaczego oni, kurwa, z Baltazarem wzięli moją Wołgę? Jakim, kurwa, prawem? Noż, kurwo, szlok mnie, kurwo, trofi! A po co oni do miasta pojechali? Chłopie, przy chlewach jest robota. Trzeba nowe chlewy zbić. Maciora ostatnio w szał wpadła, chłopie, stratowała młode razem z chlewami. 250 kilo już jest utłuczona. Zwołaj mi ich. Bierz traktor, chłopie, leć mi, chłopie, ich szukaj. Roboty jest od skurwysyna do wyrobienia. Ja nie mam w co ręce włożyć, chłopie. Cztery kozy teraz tukłem. Mam jeszcze do utłuczenia, chłopie, trzy świnie i krowę. Wszystko na Czechosłowację leci, chłopie. Przerób na melonkę. Już nie wspomnę, że kiszonkę trzeba odebrać z GS-ów. I rozwieźć dla lokalnych odbiorców. Także ruszaj mi się, chłopie. No skurwo moć. Roboty jest od skurwysyna i ciut ciut. Tak, co? Coś ty do mnie odrzekł, skurwysynu popierdolony? Ty szmato! Nie tym tonem do mnie, dziadu. Nie zapominaj, kto ci uiszcza opłatę. Także ruszaj mi się. I żebyś mi był.